Hej, cześć, witam Was wszystkich w nowym filmie H i M Mierzymy. Pokazuję Wam stylizację na manekinie, jakie są nowości. Zobaczcie, beż, kolorów bardzo dużo, dużo bieli, dużo beżu, także wchodzimy do środka i co widzimy? Sukienki, koszule, spodnie szerokie w kolorze zielonym, właśnie zieleń to chyba króluje naprawdę na wiosnę. Tu mamy taką bluzkę koszulową w cenie osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Sukienki, tuniki. Zobaczcie, tu mamy taką tunikę w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Żółtą, białą marynarkę, spodnie a la lniane, takie limonkowe, tak bym nazwała ten kolor. Tutaj stylówka na manekinie, po prostu czarna sukienka, czarne okulary, body, dużo żółtego, zielonego w kwiaty. Tu znowu zieleń, znowu beż, znowu biel, także to wszystko się tak przeplata. Bardzo fajne takie a la jeansy, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć akurat one kosztowały, takie a la zielone bluzeczki, takie krótkie topy, bluzki koszulowe, morelowe, dużo kwiatków, róż. Te bluzki są ciekawe. Zobaczcie, różowe, białe i czarne. Tu mamy takie spodnie w kwiaty na lato, no coś ciekawego. To mnie zainteresowało. siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo fajna bluzka, taki crop top i do tego też były dłuższe bluzki, sukienki, spodnie, także zobaczcie ile koralu, różu, fioletu, turkusów. Naprawdę koloru jest dość sporo. Tu mamy takie beżowe cygaretki, spódnice, body, całkiem ciekawe. E, takie ala tuniczki, bluzki. Zobaczcie ile marynarek. No i witam się z Wami z przymierzalni. Tu Wam pokazuję szybki outfit, płaszczyk z Diesla, z T K Maxa i tu Wam pokazuję, co będziemy dzisiaj mierzyć, także zostańcie ze mną, bo będzie ciekawie. Znowu będą fajne klapki, super spodnie, świetne bluzki, żakiety, marynarki, trencz. Tu szybki outfit, sweter z Pepco, obłęd, kochani, z Pepco, kocham ten sweter, mam w kolorze beżowym, fioletowym, spodnie czarne H i M a la lateksowe i botki. Pokazuję Wam, co będziemy dzisiaj mierzyć. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, klapeczki, rozmiar czterdzieści jeden, są to klapki na koturnie. Niesamowicie wygodne, to Wam powiem, to jest tak wygodne, jakbym była w butach na płaskim. Po prostu bardzo wysokie klapki. Bardzo fajne w kolorze beżowym, tak wyglądają pod spodem, tu Wam pokazuję. Naprawdę mi się podobały i bardzo wygodnie mi się w nich chodziło. siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta, oczywiście wybrałam rozmiar S. Jest to spódnica beżowo-czarna, beżowa w czarne paski. Tu widzicie, jak ona wygląda, taka asymetryczna. Naprawdę coś ciekawego. No i tu mamy dziewięćdziesiąt osiem procent poliester, dwa procent Elastik, metka mi ucieka. E, także zobaczcie strukturę z bliska. Naprawdę fajna, ciekawa ta spódnica, muszę Wam powiedzieć. I do tego będzie fenomenalny top, cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć funta, rozmiar L, taki oat milk, taki owsiane mleko, tak bym to nazwała. No i tu mamy dużo poliestru z elastikiem, także tu ma dziewięćdziesiąt cztery procent jakoś poliester i chyba sześć procent elastik. I tak to się prezentuje na mnie, ale wzięłam taką w kolorze beżowym i białym. Ona jest krótka, to jest taki a la crop top, ale nie do końca. Spódnica tak się prezentuje, taka asymetryczna, po prostu zwykła spódnica, a tu ma taką nakładkę, jest taka beżowa w czarne paseczki. Tak wyglądają klapeczki. Bardzo fajnie się w tym stroju czułam, także dajcie znać, jak podoba Wam się stylówka numer jeden. Ja nie chodzę w spódnicach, ale ta jakoś mnie bardzo skusiła. No i ten top jest po prostu obłędny. Powiem Wam, że na żywo ten kolor jest jeszcze ładniejszy, taki piękny beż, takie, nie wiem, beżowy, wpadający w owsiany, taki owsiany, no bardzo ładny kolor, bardzo, bardzo ładny, twarzowy beż. Także ja jestem zachwycona, także dajcie znać, jak podoba Wam się stylówka numer jeden. Taka spódnica, myślę, do wielu stylizacji będzie pasowała, do bluzki koszulowej, do zwykłego topu, do tego jakaś marynarka. Naprawdę na y, wiele, na wiele stylówek możecie ją po prostu wystylizować i naprawdę sprawdzi się fajnie. I długość też ma naprawdę ciekawą, za kolana. Podoba mi się. Kolejna rzecz to są dżinsy. Dżinsy rozmiar dziesięć trzydzieści osiem. Tu mi spadły. Chciałam Wam pokazać cenę dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Wybrałam rozmiar trzydzieści osiem, czyli dziesiątkę. Jasne, takie bardzo jasne, jak w latach siedemdziesiątych miał Freddie Mercury. Tak mi się jakoś skojarzyły. Po prostu zwykłe, takie rozszerzane na dole, z dziurami, ale piękny, taki jasny jeans rozszerzany na dole. No i tak to się prezentuje. Mierzę znowu do tej bluzki beżowej. Nie wiem, czy tu czterdziestka by nie była lepsza. Dopięłam się w nich bez problemu, bo one mają, wiecie, sporo elastiku, ale mogły być dłuższe. Tak widzicie, wyglądają te klapeczki. Naprawdę ciekawie i bardzo są wygodne. Te dżinsy, tu Wam pokazuję, jakie mają dziury na obydwu nogawkach. Kolor mają fenomenalny. Fajnie to wygląda, ale mogłyby być ciut dłuższe. Pupa wygląda też yy, zacnie. No nie powiem, wygląda to fajnie. Także to jest stylizacja numer dwa. Dajcie znać, jak Wam się podobała. Bardzo fajny kolor jeansów na lato, myślę. Super. No i te klapki. Całe lato bym je przenosiła. Słuchajcie, no genialne.
No i ten top pod marynarkę, do wszystkiego, do jeansów, do białych spodni, do czarnych spodni. Nic dodać, nic ująć. Dla mnie bomba. Dajcie znać, co wy sądzicie. Spodnie, bardzo fajny jeans. Jestem zachwycona. Kolejna rzecz, którą zaraz Wam pokażę, to będzie bluzka. Cena czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Wybrałam rozmiar M. Jest to taka bluzka biała w niebieskie turkusowe kwiaty. Oczywiście sto procent poliester, ale bluzka jest naprawdę fajna. Muszę Wam powiedzieć, że do jeansów i do białych spodni wygląda fenomenalnie. Tu ma z tyłu taki ściągacz. No i do tej bluzeczki będziemy mierzyć jeszcze jeansy w rozmiarze trzydzieści osiem dziesiątka. Genialne. Słuchajcie, to jest sto procent koton, czyli sto procent bawełna. Są to jeansy takie białe, jakby obcięte nożyczkami na dole. Bardzo fajnie się układają. Są takie ekri, ekru bardziej, bo to taki nie jest typowa biel. Cena tych jeansów to dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest rozmiar dziesiątka trzydzieści osiem. Wysokie stanem, także kochani, zakładam to na siebie. I tak to się prezentuje. Bluzka bardzo fajna, dekolt ma niezobowiązujący, myślę idealny. Zmarszczona jest na dole, sznureczek, balonowe rękawy do spodni z wysokim stanem. Ja tu widzę właśnie białe spodnie. Fajnie to wygląda. Bardzo mi się podoba. Dajcie znać, jak Wam. Gumeczka jest y, przy rękawach. Bluzka jest naprawdę fajna, y, efektowna. Nie będzie widać zagnieceń przez te kwiatki, ale dżinsy są genialne. Słuchajcie, mierzyłam czterdzieści, czterdzieści była ciut za duża, a trzydzieści osiem w pasie, takie leciutko przyciasne, ale te trzydzieści osiem, no super. Mega leżące spodnie, pupa wygląda w nich fenomenalnie. Zwykłe, białe, proste spodnie na lato, na wiosnę, słuchajcie, sto procent bawełna, nie pocimy się w bawełnie, fajnie. Myślę, że naprawdę fajne. No chociaż ja mam podobne białe spodnie, które Wam pokazywałam w ostatnim mierzymy, więc nie kupowałam, ale są fantastyczne. Ta stylizacja bardzo mi się podoba również. Dajcie znać, jak Wam. Bardzo fajne, mięciutkie te spodnie, bardzo wygodne, bardzo komfortowe, no bo to jest, wiecie, bawełna, nie ma tutaj żadnego jeansu, także super. Kolejna rzecz, będzie to marynarka. Cena trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, wybrałam rozmiar S. I to jest marynarka, słuchajcie, w kolorze mint, czyli takim typowym miętowym, oliwkowym, jasna zieleń. Oczywiście, co my tu mamy, starałam się pokazać na metce.
Mamy skład siedemdziesiąt procent wiskoza, no i dodatek trzydzieści procent poliester. Podszewka pod spodem. Mm. Słuchajcie, na lato fajna. Tu ją mam założoną do tych białych spodni i do beżowego topu, ale lepiej będzie wyglądała, jak Wam zaraz ją pokażę, z podwiniętymi rękawami i rozpięta. Ja uwielbiam marynarki nosić rozpięte. Nie jest to marynarka taliowana, ale ona jest taka delikatnie zielona i zobaczcie, od razu lepiej to wygląda. Rękawy podwinięte, niezobowiązująco, pod spodem na przykład biały top, beżowy top, jakieś fajne spodnie. Super. Myślę, że taka marynarka sprawdzi się na co dzień, do pracy, do wszystkiego. Także na lato taka pistacjowa, pistacjowa może tak bym to nazwała ten kolor, light green, lekka zieleń. No i to jest kolejna stylówka, dajcie znać, jak Wam się podoba, ponieważ ja ostatnio bardzo polubiłam się z marynarkami i białe spodnie z beżową bluzką to jest po prostu mm, sztos. Bardzo dobrze się w tym czułam. No i myślę, że fajnie to ze sobą współgra. Beż, zieleń i biel. Fajnie. Także kolejna stylówka. Następne spodnie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta, rozmiar S. I są to spodnie takie ala lniane z dodatkiem lnu. Tu Wam staram się pokazać skład. osiemdziesiąt trzy procent wiskoza, pięćdziesiąt siedem procent len, siedemnaście len, osiemdziesiąt trzy procent wiskoza i siedemnaście procent len. Czyli taki miks materiałowy. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć rozmiar S. Ale te spodnie prześwitują. Jak zaraz zobaczycie, tu jestem średnio nastawiona, ponieważ no, hmm, nie wiem, co mam o nich myśleć. Mogłyby być dłuższe. Hmm, odznaczają się majtki. Przezroczyste są, więc średnio. Też nie są za długie. Hmm. Średnio. Także te spodnie oceniam tak, nie wiem, sześć na dziesięć, ponieważ są fajne, ponieważ się w nich nie spocicie, bardzo przewiewne przez tą lekkość, przez ten materiał, na przykład fajne na plażę, na mm, takie bardzo ciepłe dni, ale no przez to, że są przezroczyste i te kieszenie, mm, jestem tu nie na nie, niekoniecznie. Kolejna rzecz to będzie trencz czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć funta, rozmiar M. Czarny, zwykły, klasyczny trencz, są jeszcze w kolorze chyba beżowym i szarym. Zobaczcie, jak się prezentuje. Myślę, że czarny też jest fajny. Beżowo-czarne guziki.
No i jeszcze zobaczymy sobie skład. Oczywiście sto procent bawełna i sto procent poliester. Fajny, ponieważ ma podszewkę. Nie jest to taki, wiecie, zwykły, cienki trencz, także naprawdę ciekawie wygląda. Tu Wam pokazuję, jak mam go zapięty i zawiązany. Naprawdę do wielu stylówek. No trencz, no myślę, że w większości kobiet ma e, w swojej garderobie. Ja mam beżowy, ale taki krótszy do pupy. Także no ciekawie to wygląda. Jeszcze zaraz Wam rozepnę. Także kochani, dajcie znać, jak Wam się yy, podoba, czy macie trencze. Która ze stylówek podoba Wam się najbardziej? Tu Wam jeszcze pokazuję, może S K byłaby lepsza, sama nie wiem. No i kochani, dziękuję Wam pięknie, że dzisiaj byliście ze mną. Zostawcie ślad po sobie, zasubskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco. Zostawcie lajka i koniecznie komentarz, ślad po sobie. Dzięki, że byliście, że poświęciliście swój cenny czas. Żegnam się z Wami. Do następnego buziaki. Basia Fit Beauty. Pa, pa. Buźka. Pa, pa.